Siema, dzisiaj pokażę wam, co zrobić, żeby na pirackim Minecrafcie na multiplayerze był, dla innych graczy był, wid był widoczny twój inny skin niż oryginalny. A więc tak, wchodzimy normalnie w tryb wieloosobowy. Jak widać, za, ty, zalogowałem się jako Hamster trzydzieści dwa. A żeby mieć innego skina niż ten, to wystarczy wpisać w username nazwę test małymi literami. I to od razu zmieni waszego skina. A zobaczycie na jaki. No, wpisałem w username y, tę nazwę test. Zobaczycie, jak zmieni się skin. Jak widać, skin się zmienił na taki. Sam go znalazłem, bo bawiłem się w nazwy username'ów. Więc i napisałem test i coś takiego wyskoczyło. Pewnie się zalicza jako bug. Jeśli komuś pomogłem lub spodobał się filmik, proszę o subskrypcję lub da, dacie o danie łapkę w górę. Narka.